Dzień dobry, witam Państwa serdecznie w kolejnym odcinku programu Nauka w druku. Dziś Państwa i moim gościem jest doktor habilitowany Radosław Skrycki, profesor Uniwersytetu Szczecińskiego, Instytut Historyczny Uniwersytetu Szczecińskiego, ale przede wszystkim redaktor naczelny czasopisma Przegląd Zachodniopomorski. Oto takie <clears throat> poważne czasopismo. Witam bardzo serdecznie.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu.
Czasopismo wydawane jest przez Wydawnictwo Naukowe Uniwersytetu Szczecińskiego od, no i właśnie kiedy?
No właśnie, jeżeli chodzi o Przegląd Zachodniopomorski, to od 1963 roku. Natomiast przed Przeglądem Zachodniopomorskim mieliśmy jeszcze od 1957 roku wydawany miesięcznik, przynajmniej z założenia miesięcznik Szczecin.
Dokładnie tak. A teraz Przegląd Zachodniopomorski, 63 rok. I to był od 63 roku kwartalnik. Teraz jest rocznik. Dlaczego to się zmieniło?
Tak, początkowo to był nawet miesięcznik, natomiast nie udawało się niestety co miesiąc wydawać jednego zeszytu. No to były względy różne, i autorzy, i poligrafia, dosyć skomplikowany system pozyskiwania papieru. Dlatego z czasem przerodziło się to w kwartalnik, natomiast w tej chwili jest to rocznik, dlatego że tak jest po prostu łatwiej. Z tym, że od tego roku planujemy wydawać teksty w trybie ciągłym. To znaczy tak jak one napływają, poddawane są recenzjom i składowi i umieszczane na stronie internetowej.
Równolegle, nie czekacie, aż będzie wydane w postaci papierowej.
Nie, są wydawane przede wszystkim internetowo, natomiast pod koniec roku wszystkie zbiorczo zostaną wydane w formie papierowej, także utrzymamy tę tradycję, którą do tej pory mieliśmy, natomiast chcemy pójść na rękę autorom, którzy chcieliby jak najszybciej otrzymać już w druku, czy w druku mówimy w cudzysłowie oczywiście, bo chodzi o internet, swój tekst po złamaniu, po recenzjach i móc się nim pochwalić.
Teraz pytanie, które no niestety będzie trudne.
Mhm.
Pytam o punktację. Nie jesteście zbyt wysoko, jeśli chodzi o czasopismo. Ja wiem, że to w tej chwili się trochę zmienia, ale myślę sobie, że ta punktacja pana nie satysfakcjonuje jako redaktora naczelnego.
Punktacja to jest bardzo skomplikowany system, dlatego że 70 punktów plasuje nas mniej więcej w połowie stawki. Swego czasu Ówczesny minister Czarnek przyjął taką zasadę, że można się odwoływać non-stop i on swoim autorytetem te punkty podnosił. Myśmy rzeczywiście raz się odwołali i z 40 punktów otrzymaliśmy 70, natomiast w pewnym momencie stwierdziliśmy, że tyle wystarczy i że nie do końca uczciwe zasady konkurencji powodują, że lepiej w tym nie uczestniczyć. Jak się okazało, była to pewna mądrość etapu, dlatego że obecny minister cofnął punktację do tej dokładnie sprzed roku. To spowodowało, że część czasopism ma tę punktację obniżoną, natomiast w naszym przypadku nic się nie zmieniło.
Główna dziedzina to oczywiście historia, ale sięgacie też po politologię, sięgacie też po socjologię. Taka koegzystencja sprawdza się?
Zgadza się, to jest też pewien zabieg, który wymaga wyjaśnienia. Na początku zarówno Szczecin, jak i Przegląd Zachodniopomorski to były czasopisma, które miały być platformą do prezentacji wyników badań zarówno środowiska zachodniopomorskiego, środowiska naukowców, jak i tematów, które dotyczą Pomorza Zachodniego. I w zasadzie, ponieważ nie było innych czasopism naukowych, przynajmniej w latach 50., 60., no, wymagało to takiego zebrania wszystkiego, co było do opublikowania w danym czasie. Natomiast czasem powstawały kolejne czasopisma. W tej chwili jest kilkanaście wysoko punktowanych czasopism na samym tylko Uniwersytecie Szczecińskim. No i z tego powodu trzeba było dokonać pewnej specjalizacji. Od samego początku redaktorem naczelnym był profesor Henryk Lesiński, później profesor Tadeusz Białecki, później profesor Radosław Gaziński i sami historycy, więc jak gdyby historia była zawsze nam najbliższa, no ale chcemy też się otwierać na te dyscypliny, które wspomagają historyków w swoich badaniach, więc to jest zarówno socjologia, jak i politologia, ale na przykład archeologia czy historia sztuki.
No właśnie, ten numer, Przegląd Zachodniopomorski 38 2020, to trochę, bym powiedziała, taki hołd dla profesora Lesińskiego, prawda?
Zgadza się.
Trzy obszerne artykuły, trochę je pan tutaj pochwali?
No, chciałbym bardzo pochwalić, ale nie wiem, czy mi wypada, bo to są koledzy z instytutu. Rzeczywiście tak, ten Przegląd Zachodniopomorski został zadedykowany profesorowi Lesińskiemu z okazji stulecia jego urodzin. I stąd te trzy wstępne artykuły, które oczywiście nie wyczerpują całej zawartości treści, chociaż są obszerne, ale bardzo, myślę, ciekawie i przystępnie pokazują, w jaki sposób Henryk Lesiński działał na niwie nie tylko naukowej, ale też organizacyjnej, czy jako archiwista. Stąd właśnie te trzy otwierające artykuły, ale to też nie jest wyjątek, dlatego że wielokrotnie dedykowaliśmy Całe numery historykom, którzy obchodzili akurat swój jubileusz. To był między innymi profesor Chmielewski, były rektor uniwersytetu, to był profesor Rymar, profesor Tadeusz Białecki czy profesor Kwiatkowski.
Jeszcze podrążę ten temat, czyli ten numer, bo tutaj jak przejrzałam artykuły, spory, bym tak powiedziała, rozstrzał. I tutaj pozwolę sobie tak, Pedagogium Książęce w Szczecinie, autorstwa Michała Gierke, ale zachowania wyborcze mieszkańców regionów Kujawsko-Pomorskiego i Zachodniopomorskiego w wyborach parlamentarnych 2019.
Zgadza się.
Co decyduje o tym, co trafia?
Przede wszystkim recenzje. To znaczy, jeżeli tematyka artykułu odpowiada profilowi czasopisma, czyli dotyczy Pomorza Zachodniego, ale w takim bardzo szerokim ujęciu, również historycznym, a więc sięgamy też do ziemi lubuskiej, która historycznie była odrębnym krajem, ale przecież 1/3 dzisiejszego województwa zachodniopomorskiego to jest dawna Brandenburgia, no więc nie da się odciąć Nowej Marchii. Sięgamy również do historii Prus, no bo przecież Pomorze Zachodnie przynajmniej od początku XVIII wieku częściowo, a później już w całości, było częścią państwa pruskiego. A więc to wszystko, co w jakiś sposób dotyka historii Pomorza Zachodniego, miast pomorskich, a także krain sąsiednich, jest włączane do naszej sfery zainteresowań. Natomiast bezpośrednio o tym, co decyduje, no to przede wszystkim recenzje.
Kłócicie się bardzo przy tych artykułach, że tak, to powinno być, ta recenzja jest super, ale podejrzewam, że też niektóre artykuły mają równie dobre recenzje.
Zgadza się, czasami może nie kłócimy, ale dyskutujemy o tym, co powinno wejść, a co raczej nie powinno się u nas pojawić. Mamy dosyć wysoki współczynnik odrzucenia, co świadczy o tym, że jest zainteresowanie publikacją w Przeglądzie Zachodniopomorskim. Natomiast wydaje mi się, że ten rozstrzał chronologiczny tekstów, które tutaj się znajdują, on nie ma większego znaczenia w momencie, jeżeli czasopismo jest publikowane na platformie internetowej, ponieważ Przegląd Zachodniopomorski jest dostępny online bezpłatnie. Zainteresowani wybierają to, co ich akurat w danej chwili interesuje. Nie ma konieczności czytania całości, tak jak jest to w przypadku monografii.
Upewnię się jeszcze, tak? Czyli te wybory mieszkańców wsi Kujawsko-Pomorskiej i Zachodniopomorskiej 2019, bardziej historyczne czy bardziej już politologia?
Nie, to jest politologia. Natomiast być może za 5, 10 czy 50 lat ktoś będzie chciał sięgnąć z historyków, sięgnąć do badań, które dzisiaj były prowadzone i być może to pozwoli mu te jego badania jakoś uaktualnić.
34 tysiące czasopism w ogóle na liście ministerialnej. Ogromna konkurencja. Co robicie, żeby się wyróżnić i zdobyć te oczywiście najlepsze artykuły?
Przede wszystkim jesteśmy periodykiem regionalnym i w zasadzie chyba jedynym o takim zasięgu, takiej renomie i tak wysoko punktowanym, który publikuje teksty dotyczące Pomorza Zachodniego. Są oczywiście zapiski historyczne w Toruniu, są czasopisma wydawane w Koszalinie, Gdańsku czy Gorzowie nawet. Natomiast my tutaj, chyba nasza specjalność powoduje, że, czy specjalizacja może lepiej, powoduje, że jesteśmy atrakcyjni dla osób, które chciałyby napisać coś o Pomorzu Zachodnim, ponieważ wiadomo, że jest to periodyk, po który przede wszystkim sięga się, jeżeli szuka się tekstów dotyczących Pomorza Zachodniego.
Korzenie czasopisma to 52 rok. Pozwoli pan, że wykorzystam trochę taki osobisty wątek.
Mhm.
Wydaje pan czasopismo, od którego jest znacznie młodszy. Jak to się stało?
Zgadza się. Jest taką niepisaną zasadą w historii zarówno Szczecina, jak i Przeglądu Zachodniopomorskiego, że ustępujący redaktor naczelny wskazuje swojego następcę. Tak było w przypadku profesora Białeckiego, który wskazał profesora Radosława Gazińskiego, a pan profesor Gaziński, ustępując po 3 latach, wskazał mnie.
Duża odpowiedzialność.
Odpowiedzialność ogromna, ale nie jest to zadanie dla mnie nowe, dlatego że jeszcze w czasach rządów pana profesora Białeckiego byłem sekretarzem redakcji, więc już przechodziłem wszystkie etapy wtajemniczenia, włącznie z tymi nieszczęsnymi reformami parametryzacyjnymi, które powodowały rozmaite rewolucje w historii nie tylko Przeglądu Zachodniopomorskiego, ale w ogóle periodyków naukowych w Polsce.
I jeszcze hasłowo na koniec, bo już gromadzicie materiał i już można to obserwować na stronie internetowej do następnego numeru.
Zgadza się.
Jakichś hitów się powinniśmy spodziewać?
Pozwolę sobie uniknąć odpowiedzi na to pytanie, dlatego że po pierwsze nie chciałbym nikogo faworyzować i wskazywać, a po drugie rzeczywiście już się pojawiło kilka ciekawych tekstów. Jesteśmy też beneficjentami grantu ministerialnego dla czasopism naukowych. Planujemy część tekstów opublikować w języku angielskim. Mamy pieniądze na tłumaczenia. Autorzy, którym zaproponowaliśmy, wyrazili bardzo daleko idący entuzjazm.
Bardzo to miłe. Dziękuję bardzo za rozmowę, dziękuję bardzo za wizytę w studio.
Dziękuję bardzo.
Państwa i moim gościem był doktor habilitowany Radosław Skrycki, Instytut Historyczny, ale przede wszystkim redaktor naczelny wydawnictwa Przegląd Zachodniopomorski, wydawnictwa wydawanego przez Wydawnictwo Naukowe Uniwersytetu Szczecińskiego. Zapraszam na kolejny odcinek naszego programu Nauka w druku. Dziękuję bardzo i do zobaczenia. Dziękuję.
Dziękuję.